Witam, z tej strony gewyckler, a to jest kolejny odcinek, nie mam pojęcia który, chyba 18. Z serii LEGO Piraci z Karaibów gra wideo. Okej, mamy wszystko, co chcieliśmy, jak najbardziej. Wynik razy 24. Też spoko. Okej. Tak. Nic nowego. Będziemy kontynuować przygodę na nieznanych wodach, hiszpańskie dziedzictwo. Statek Ponce de Leon. Wspaniałe słowo mi się zawsze podobało. Ponce de Leon, Ponce de Leon, kto to był? Nie mam pojęcia, kto to był. Ale brzmi fajnie, a Jack Sparrow skacze w kartonowe, tekturowe fale. Schneller! Oh nein, there is no bridge. Potrzebujemy dwóch kielichów. Spoiler, przeżył. No właśnie. <laughs> To akurat nie do końca prawda, bo on kompas oddał. Ponce de Leon. Barbossa. Jako umarlak. Chyba. <laughs> Z pierwszej części jabłka. A jeśli ktoś nie kojarzy, to niech obejrzy film. Dobra, nieważne. Swoją drogą dziwne, że można wszystko... O, już prawdziwy pirat, spoko. Że można tak wszystko psuć, bo film było trochę... <coughs> Oh, fuck my life. Sorry. Próbowałem powstrzymać i trochę sobie kichłem na rękę. Kichnąłem, wiem. Oh! Moje gardło, Jezu. O właśnie, motyw z przechylaniem statku. Ach, wow. Tfu, jeszcze całą rękę sobie smarkają. To super. Byle tak dalej. No. Dużo widać, co tam Jack psuje. Bo jest dużo, to ja myślę, że nic nie widać. Nie mogę nic. O. Ale zobaczmy, co możemy wynaleźć. Jak już skorzystaliśmy z tego.
Okej, nieważne. Harfa. To jest gdzieś w cholerę nie wiadomo gdzie. Bez sensu. Aha, to zrzuci to. Okej, przechylamy to jeszcze bardziej na prawo wszystko. A, widzicie, jest i harfa. Chyba. Co to jest? Nieważne. O, pianino! <laughs> Zawsze w każdym LEGO jest pianino. W sumie tak to nagrywam, to mam jeszcze tyle niezmontowanych odcinków, że mógłbym w końcu coś wrzucić. Może no, wrzucić jak wrzucić, w ogóle zacząć montować. Ech. Ech. No, przydałoby się zapewne. No, magnes na monety wielce przydatny. Jesteśmy piętereło wyżej. I beczka. Już widzę ją stąd. Stąd. Jest i beczka. No nie, tego nie będziemy zakładać. Nie chcę wyglądać jak debil. Ej, przecież i tak tak wygląda. Ej. Nie. Czy coś. No jest i harfa. Muszę tego szukać? Nie, i dobrze. O, man. O, jest i szkielet Pons. Serio, za zdewastowanie szkieletu dostałem trofkę. Trofkę, Boże, nie. Już to achievement. A po drugie to była beczka. Beczka! Zostało tak. Tak, to jest beczka, bo nie graliście pewnie w pierwszą część tego, a jak graliście, to spoko. I tam były beczki. Pchaj waść. A ja wiem, co się stanie chyba. Damn. A, jeszcze drugie. <laughs> Pewnie, że fortepian. No ale trochę nudna plansza, nic się nie dzieje tak. Może nudna, nie nudna, ale ciężka do komentowania, w sensie takim, żeby nie był materiał nudny czy coś. Nie ma żadnych spraw do obgadania. No zaraz mam milion i lol. LOL! Omg.
Tyry, tyryryry, ty, ty, tyryry, tyry, tyryryry, ty. Czy coś? Te pajęczyny. A, widzicie, to była ta. Serio, ma drewnianą nogę, a tak skikusia jak zajączek. To fajnie. No, jakie mechanizmy tu stary. Przechylił się jeszcze bardziej, że to tu stanęło? Nie wiem, chyba nie. Jeśli statek przechylił się na prawo tylko dlatego, że pianino dotknęło ziemi, to jest największy fail fizyczny <laughs> świata po prostu. Damn it. O, właśnie, o tym mówiłem. Skrzynia z pucharami. Ponce de Leon. A statek nazywał się jakoś, nie wiem, jakoś z dupy. Burz! Serio, przecież... Kto to są? Hiszpanie. Chyba tak. Katolicy. To chrześcijanie. Tak, to jest różnica. Bo nie każdy chrześcijanin jest katolikiem. Za to każdy katolik jest chrześcijaninem. Jeśli ktoś tego nie rozumie, to i jest katolikiem i tego nie wie, no to gratuluję w sumie. Jest teraz no hejt, bo poruszyłem sprawę. Serio? Mhm. Będziemy się wkradać do obozu Hiszpanów. No, swoją drogą fajnie bije ten dziadyga. A co Jack ma do znalezienia? Zarośla, w której tak nie będę mógł wejść. Chrzanić to w dowolnym, co to zrobię, Jezu. Jestem ciekaw, jakie będą wszystkie tam <clears throat> mini zestawy. Lol. A! <laughs> To wytłumaczyło, dlaczego są te cholerne kładki. Okej.
Come on, idź. Okej, mamy milion, to jest fajnie. Co daje nam łącznie już 2 miliony, to daje chyba nam kolejny wynik. Wciśnij B, aby rzucić ręce lub przytrzymaj, jeśli... Serio, ja mogę rzucać trującą żabą, ale przecież... Ta żaba dotknęła go też, ale fail trochę. Co, on już jest tak zatruty, że to mu nie robi już różnicy? Schodzimy do obozu Hiszpanów, rozwalamy wszystko. Kurczaka, marchewki, wiśnie. Co tylko chcesz, panie, nie? Okej, tam nie przejdziemy, bo tak. Czy przejdziemy? I szafę grającą. Szafa grająca? Nie, nie wiem. O, kurczaka mogę tu położyć. Chyba nawet muszę. Jest, kurczak. Chicken. Mogę teraz rozwalić. Ale bullshit. A? Chyba, że... Suń się. Upiecze się zaraz. <laughs> Serio? Serio? <laughs> Nie, nie. Możemy jeszcze ugotować obiad. Okej. Obiad. Obiad, chłopaki! <clears throat> Nie wiem, jaki to ma sens. Czy wy też przychodząc na obiad schodzicie, nie wiem, idziecie po prostu, przychodzicie do stołu, do kuchni, patrzycie się, podskakujecie z ręką do góry, obracając się o 360 stopni i dając takie, robiąc, no po prostu, nie wiem, usiąść i zjeść. Się bardziej męczysz, no wiem, że to może nie, zresztą. Od dziś będę tak robił, będę skakał za każdym razem, jak będzie obiad. Obiad. Yeah, tak, obiad. Będę się rzucał z mostu. No. A, widzicie. Pełna kooperacja. A ten, nie wiem, zachał. Czy coś. A. Zawiasełe. Rozumiem. I get it. Jeps. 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 Giń, giń, giń. Nein.